Cześć, z tej strony dodomin, witam was dzisiaj w ekranie ładowania, co oznacza, iż zrobiłem sobie przerwę od nagrywania dziesięciu odcinków w jednym dniu. Tak, dzisiaj jest kolejny odcinek. I kolejny dzień w zasadzie u mnie. <laughs> I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku klikniemy guzik. Tak, może to być bomba atomowa, może to być nie wiem co. Yy... Po prostu guzik, który coś zrobi. Nie wiadomo, dlatego dowiemy się tego dzisiaj. No i oczywiście wcale to nie tak, że nie grałem, bo nie grałem, kurczę, zapomniałem. Jakieś misje były dodatkowe, także no chyba dzisiaj tak się składa, iż idziemy do kolejnej jakiejś miejscówki. Jeżeli no klikamy ten guzik, a może nie jednak. Zobaczymy. Dzień dobry, jestem guzik. Proszę Państwa, i w ostatnim odcinku chyba ogarnęliśmy to. Wiecie, co to jest? Nie wiecie. Aha, zapraszam do oglądania ostatniego odcinka, gdzie zobaczycie, o co w tym chodziło. No ale dobra. Uff. Uff. Klikamy. A to klikamy bronią? A, to, to nie taki guzik, to bardziej klucz. Do... Nowa winda. A dokąd ta winda prowadzi? Do jakiegoś dziwnego totalnie miejsca. Uuu.
That's it. The other sector should be open now.
Pozostałe sek...
I think it's time I told Emily
Ale powiedzcie mi, czemu tu jestem.
I'll risk it.
Zaryzykuję.
You two should get to know each other.
Wy dwie coś tam powinniście się poznać chyba? Ej, ale dobra, tutaj jeszcze dużo miejsc, których mnie nie było. To jest całe zamazane w ogóle. A mogę jakoś przejść z sektora technicznego? Chyba nie. Ale to oznacza, że muszę się wrócić. Jakaś nowa winda się otworzyła. Ciekawe, która. Bo jedna winda w zasadzie była gdzieś tu. To już sobie przebiegnę. To nie jest ta sama winda, to jest jakaś inna. A no mamy! Nowe sektory! Lecimy... Może mogę... Mogę do badawczego sektora! Ja cię kręcę, ale jaja! Możemy teraz chodzić sobie po sektorach. Dobra, co to za jakieś misje? Wywalone w te misje, lecimy po sektorach. Jakiś badawczy sektor, proszę państwa. Co tu będzie? Chyba że jakoś tak zrobili, że nie mogę. Hmm. Dobra, trudno, łazimy po sektorach.
Co ja się będę? <laughs> Co tam, będzie więcej odcinków. <laughs> Ja się będę więcej bawił w tej grze. Oczywiście mogłem pójść do tej Emilii z nią pogadać i ona by pewnie powiedziała, że idź gdzieś tam. Po co? Skoro ja mogę już tu iść. W zasadzie do tych trzech miejscówek jeszcze mogłem pójść. I w zasadzie mogłem się wrócić do woźnego. I może jakieś nowe zadania miał. No jest jeszcze dużo rzeczy do ogarnięcia. A tak mało czasu ten odcinek musi trwać. A nie będę robił streamów, bo mi się nie chce. Także no, no. Tak wyszło, że słabiutko jest. Ale dobra. Proszę Państwa. Centrum badań, ale my to nie powi... O, cię panie. Jakie to jest wielkie.
Sector of the Federal Bureau of Control. I'm Doctor Casper Darling, head of research. Somebody thought this video would make for great internal communication.
Proszę Państwa, ile tu jest rzeczy. Proszę Państwa, i typy na trzecim poziomie. Uwo! To chyba źle, że tu jestem. Dobra. Dobra. O cholera. O nie, ładowanie. Dobra, dostał. Hmm. Ej, dobra, może wiecie co? Może, kurczę, bo... Bo nie powinno mnie tu być w zasadzie. Wiecie? No, nie wiem, no niby powinienem, niby nie powinienem, ale... Połaźmy se. Co ja będę? Tutaj mamy jakiś film. Jakbyś mógł. O nie, zepsułem. Eee, to przykre. Tam na dół pewnie jakoś trzeba będzie. Dobra. Przejdźmy na razie tu na górę. Jakieś drzewo. O, tutaj nie mogę wejść. Tutaj mogę. Tutaj dużo rzeczy jest w ogóle. Płaszczyzna astralna. To wam daję do czytania. Tamtego nie pokazałem z tą roślinką jakoś, ale to... To ja nie wiem.
Recently, Regarding
Darling podejrzewa temat budżet.
Charles.
Parilioteleksiozy.
Unit four.
Spoko. Tu? Rezonant jest tam, choć nie możemy go dostrzec, wibruje wokół nas.
We always need to.
Okej. Dużo rzeczy. Chyba to jest takie dodatkowe, ale no nie sądzę. Niektóre obiekty mają mocno bezpośrednie połączenie z czymś. Jest... Wszystko, co jest ważne, jest pozakreślone. Nie mogę. A tu co?
I.
Serio? Dobra, niech se stuka, <laughs> ale głupie. W sensie... <laughs> Głupota straszna. A tu co?
Possibly changing labyrinth. Can never pass through. Dimensional research. Every measure of security.
Dobra, jednak wiecie co, chyba nie. I... No to wygląda jak coś zablokowane, jak jest to czarne. Czyli nie, nie będę tędy szedł. Na razie sobie tak połaźmy. Tutaj nie zabiję się? Nie zabiję się. Na razie połaźmy sobie tylko po tym oddziale. Potem będziemy coś z nim robili. Zapewne, kurwa, się wjebałem nieźle. Tu są... O Jezus, coś we mnie leci. Uciekaj. Co to jest? Ej, to jakieś nowe! Lol, coś tu do mnie rzuca, nie podoba mi się to. Wszystko? Nakrętny wzorzec, coś nowego. Dobra, wywalone w to nowości, idziemy. Do sheltera. Tu jest tylko jakaś skrzyneczka marna. Bra. Nadęty wzorzec, no spoko. A co to jest? Rozwaliłem to przez przypadek. To mogę wziąć. A, to tylko tak. Czerwona. Tam coś jest. Co my tu mamy? Skrzyneczka. Czy takie chyba po prostu do łażenia. No bo nie wiem, pokazało mi to na zdjęciu, ale... A, tutaj trzeci poziom, to nie wejdę. Tutaj raczej też nic. O gówno. Mega dziwne.
O, o. Tam jeszcze jeden chyba jest gdzieś tu jeszcze, nie? Mam nadzieję, że nie. Dobra, zejdźmy na razie sobie tu. Bo tutaj... A ja zmienię ten przycisk. A to więcej typów. O, o! O, wow! Ale mnie zarąbał. Tam się coś zrespiło. Dobra, cholera jasna. Tędy bym se zszedł, tak? Tu jest jakieś dziwactwo. Tak, tak, chyba tędy. Tak, dobra, wiem gdzie jestem. Dobra, otwieramy. To jest chyba takie dodatkowe jakieś miejsce. Takie jakieś skarby. Ładne, piękne. To tutaj oprócz tego jednej przejściowej to nic tu... O kurczę. Ra. Jeszcze! Ile was tu? Nie wiem, wy się kończycie kiedyś? Ja się tu połażę. Nie wiem, co ja <laughs> znajduję w ogóle. Łażę po jakimś czymś. Co to jest przycisk? Mój ciemny coś tam. A to muzyczka. O, szkoda, że nie można muzyczki sobie tak odpalić. Dotyczące piosenki. Odsłuchaj na pytania w ciągu dwóch minut. Słuchała jakieś szczególne wspomnienia. A, to przed chwilą była ta piosenka chyba. Serio? To jest takie coś? Bo to jest jakby tutaj piosenki było można jakieś słuchać. I tak się siedzi na środku i coś się z tym robi, ale chyba nic nie mogę na razie z tym zrobić. Dobra, nie wiem. Uciekajmy stąd. Nie, to jest to gówno, gdzie nie można przejść. O! Gdzie jesteś, frajerze? Myk! Pyk. Cały czas coś jest, naprawdę. Nie wiem, porąbane. Tam jest chłop. Po łbie. O, mega dużo chłopa.
Co jest? Coś dziwnego się stało, bo wziąłem to i się nie wzięło. Dobra, ale to chyba koniec, bo przestali... Muzyczka przestała lecieć. Coś dziwnego wziąłem. To było, nie wiem, porąbane. To jest toaleta. W toalecie nic. Tutaj jest też toaleta. I w tej toalecie już coś jest. Skrzynka w środku toalety. No tak, tak się zdarza. Ojejku, a co my tu mamy dalej? No tutaj naprawdę takie byle co tu jest. Znaczy... Hej, tam nie mogę wchodzić, nie mam jeszcze takich zdolności przechodzenia przez to. Czyli jakby chyba mi się zdaje, że tu wszystko obczajone. Czas na kolejny instytut, czy co to to jest? Kurde! Odrespili się. Dobra. No ładuj się szybciej, nie wiem. Co jest? To mnie trafiło jeszcze? Ja. Totalnie tym dostałem. No dobra, spadamy stąd jak na razie. Wszystko obczajone. Idziemy na kolejny instytut. Zajęło to dziesięć minut, dobra. Sektor techniczny tym razem. A my nie mieliśmy się do tego sektora? Chyba mieliśmy. A do tego labiryntu nie chciałem wchodzić, bo po pierwsze to brzmiało, jakby to miało się zamknąć i trochę chyba za daleko wysz-, wylazłem z tym wszystkim. Więc na razie tam nie idziemy. Jeszcze trzeba będzie... Najpierw tak tylko idziemy powierzchownie, może jakaś nowa zdolność będzie, a potem dopiero coś się z tym ogarnie. Tylko jakby się szybciej ładowało, to by było fajnie. Ale z tego co wiem, chyba na każdym... Znaczy nie. Na każdym dziale chyba są jakieś oddzielne zadania, które będę musiał porobić, a bardzo mi się chce je robić. To takie jakieś typu, że nie wiem, zabić czterdziestu przeciwników z tarczą. No to sobie poużywam tarczy. Dobra, co my tu mamy?
A my nie jest, jesteśmy. Ej, lol, ja wiem, gdzie my jesteśmy. Dobra. Yy, tak, tak, wiem, gdzie jesteśmy. Dobra. Bo to jest jakby ten sektor techniczny, ale to jest jakby podsektor, a tu jest zamknięty. Czyli idziemy do kierowniczego sektora w takim razie. Bo wszystko ogarnięte. Bo tutaj jakby jakbyśmy chcieli iść, nawet wiem gdzie, ale tam były typy chyba czwartego poziomu, które ledwo zabiliśmy. Mm, tam coś trzeba było, potrzebne coś było, żeby tam przejść dalej. I to taka widać chyba winda na skróty, bo tutaj będzie jakoś można sam do kolejnego sektora czy coś. Nie wiem, nie wiem. Ale jakoś w tym miejscu naprawialiśmy te. Mm, jak one się nazywają? Odbiorniki chyba, albo coś takiego. I do woźnego. No ale do woźnego to ja już pójdę sam, bo muszę go poszukać, bo nie pamiętam gdzie jest. On jakieś zadania dawał. No może jeszcze jakieś są. No dobra. Teraz czas pogadać z Lachą, Lochą. Bra. No, to nie mogę się teleportować.
Don't see a connection between interdependent.
Mam jakieś nowe nie, środki zarządu? O, mam. Korzystając z rozbicie, rozbicie, przebicie, naładowanie i obrót. Obrót chyba mam. Twory astralne broni. O Jezus. Przebicia to jest obrót. Rytualnych impulsów mam za mało. Ciekawe skąd się je dostaje. A, chyba nawet wiem, co zrobiłem z tymi rytualnymi impulsami. Dobra, no to powiedzcie, że to coś nie, ja dalej mam ten strój, ja chcę mieć inny już strój. Ale niech będzie.
Jesse, you made it! And you lifted the internal lockdown. Let's talk, Emily.
Wyłączyłaś?
Yes, of course.
No to rozmawiajmy.
Listen, Emily.
Posłuchaj, Emily.
Screw it. Just tell her.
Przenieś to po prostu jej powiem.
I haven't been completely honest.
Nie byłem z tobą całkowicie szczera.
I have a younger brother, Dylan.
Mam młodszego brata, Dylana.
When we were kids, we found an old slide projector at an old landfill.
Gdy byliśmy dziećmi na wysypisku Fortnite znaleźliśmy stary projektor slajdów.
The slides created
Slajdy stworzyły portale do innych miejsc.
doorways to other places.
O kurde.
Bad things happened.
Zdarzyły się okropne rzeczy.
Came through.
One wyszły z portalu.
That's all she gets. The rest stays locked inside.
Reszta zostaje tajemnicą. Mów resztę.
But we found help.
Ale znaleźliśmy pomoc. Po przejściu przez jeden z portali spotkaliśmy pewną istotę.
Through one of the doorways, we met something. A Being.
A being. What kind of being?
Istotę? Jaką istotę?
It's hard to describe, but it...
Ciężko opisać, ale to...
She helped us.
Znaczy ona pomogła nam.
We managed to turn the projector off.
Udało się nam wyłączyć projektor.
The bad things that came through the doorways were gone.
A wszystkie okropności, które wyszły z portali, zniknęły.
After that, your people came.
Potem zjawili się wasi ludzie i chcieli nas złapać.
Tried to grab us. I ran away.
Uciekłam.
They got Dylan.
A Dylana dopadli.
I left him behind.
Bureau agents took your brother?
Zabrali twojego brata?
Yes.
Tak. Lol.
You covered it up.
Zatuszowaliście to.
No one believed me.
Nikt mi nie wierzył.
I just want to find Dylan.
Ja chcę tylko znaleźć Dylana.
I've been looking for him.
Od tamtego czasu nieustannie go szukam.
What happened to the slide projector?
Co stało z projektem slajdów?
It sounds like another object of power.
Chyba kolejny obiekt mocy.
I thought you took it.
Myślałem, że biuro go zabrało razem z Dylanem.
Along with Dylan.
Ciekawe, że to nie było biuro, tylko
I've never heard of it.
nigdy o tym nie słyszałem.
But around here, I assume everything's classified.
Ale tutaj wszystko jest tajne.
You know, I looked into the Ordinary eight oh eight case files after you mentioned it.
Kiedy się o tym dowiedzieć, poszperam w aktach sprawy.
Trench and Darling were both involved.
Zajmowali się nią zarówno Trench, jak i ten drugi.
A large area of the containment sector was reserved for it.
Przeznaczono dla tego celu duży obszar w sektorze jakimś tam sprawą nie zajmowano się od dłuższego czasu.
The case hasn't been active for a long time. I have no idea if
Nie mam pojęcia, cokolwiek jeszcze tam jest. Jak to szybko leci.
Can you tell me more about this being?
<sighs> Czy możesz mi opowiedzieć mi coś więcej o tej istocie, którą spotkaliście?
Let's hope you two get along.
Mam nadzieję, że się dogadacie.
She's been with me ever since Birmingham.
To pracuje ze mną cały czas w mojej głowie.
In my head.
Aha.
She led me to you.
Ona doprowadziła mnie tutaj chyba.
I call her Polaris.
Nazwałam ją Polaris.
As in a guiding star.
Jak gwiazda.
Did Polaris know about the hiss?
Czy Polaris wie o syku?
If she got you in here in spite of the lockdown, she's very powerful.
Jeśli pomimo wprowadzonej blokady zdołała ci tu prowadzić, musi być bardzo potężna.
Which may help explain your test results.
To może wyjaśniać wyniki testów.
Your readings are incredible, Jesse.
Twoje odczyty są niesamowite. Lol. W porównaniu z innych z bazą danych znalazłam dwie zgodności w starych tajnych aktach Darlinga.
Cross-referencing the database, I found two matches in Darling's old classified files. Unfortunately, I can't access them beyond the file codes.
Niestety mam dostęp wyłącznie do nazwy dokumentów, ale jeden z nich został oznaczony K sześć.
One was P six, referring to a prime candidate for a potential future bureau director. Uh, this was logged years ago.
Oznaczający głównego kandydata do czegoś.
Dylan? Is that Dylan?
Dylan, czy to Dylan?
The other match is on something called Hedron, which must be connected to these hedge resonance amplifiers somehow.
Mam jeszcze informację o czymś o nazwie Hedron. Na pewno ma to jakiś związek z hedronami wzmacniającymi rezonans.
All I know is that Marshall went to the research sector to secure the H R A production after the Hiss first attack.
Wiem tylko, że Marshall udała się do sektora badawczego, aby zabezpieczyć produkcję H W R-ów. Dysek zaatakował go po raz pierwszy.
So, Marshall seems like our best lead on Dylan.
Czyli Marshall to nasz najlepszy trop w sprawie Dylana. Byliśmy tam przed chwilą X D.
I need to go after him.
Muszę go znaleźć.
How can I get to the research sector?
Jak mogę jesteś do sektora badawczego?
Use my keycard.
Użyj mojej karty.
The sector elevator is...
<gasps> Omygy, wiemy nawet gdzie iść. Dobra, ale trzeba będzie łazić po innych miejscach przy okazji.
Marshall is the next step.
Kolejny krok to Marshall.
What Emily told me about Ordinary and my powers being connected to things in the Bureau's past.
To, co Emily mówiła o Ordinary, moje moce są powiązane z dawnymi sprawami biura.
I am so close to something.
Jestem tak blisko odkrycia czegoś.
Do you feel it?
Czujesz to?
Something's coming.
Coś się zbliża. Pewnie, nie wiem co.
We take turns to come for a visit.
A powinniście kolejności w...
I helped you, you owe me now.
Pomogę ci, masz u mnie teraz dług.
And when time comes, I will come calling.
Więc w odpowiednim czasie zadzwonię do ciebie. Linia specjalna, skuteczność, wyniki. O ja. Sektor techniczny, cele główne. Co my tu mamy? Ja mam na to czas? Pojebało ich. O Jezus! Ja mam dwanaście, dwadzieścia minut na coś. Libencja, egzystencja. Dobra, w tym odcinku to będzie na tyle tak czy siak i od razu zacznę kolejny odcinek, żeby zdążyć z czasem, bo to będzie przypał, także no. Rozpoczyna się wyścig z czasem, panie i panowie.